Witam bardzo serdecznie, z tej strony Kmx112, witam was w szóstym odcinku z gry LEGO Star Wars 2 The Original Trilogy, cały czas zapominam. Rozpoczniemy sobie ostatni epizod, w sumie ostatnią misję w Nowej Nadziei. W poprzednim odcinku nie udało się zrobić trybu fabularnego pierwszy raz, ale jak ja będę musiał powtarzać i zdobędę mnożnik monet, to mogę to powiedzieć, że odpalam mnożnik monet i zdobywam. Mówię, dla mnie coś takiego to jest tragedia. Z tym piątym poziomem zdobywaniem monet jest tragedia. Ukończ wszystkie rozdziały w tej części i odblokujemy sobie bonusa, więc jeszcze tego bonusa będę chciał zrobić. Nie wiem, czy po tych właśnie misjach. Myślę, że tak. Myślę, że tak będzie lepiej. Nie wiem, zobaczymy. Część czwarta, oczywiście Nowa Nadzieja, rozdział tego. Ostatnia misja w Nowej Nadziei i potem będzie Imperium kontratakuje. Jeśli dobrze mówię, jeśli źle, to cały czas przepraszam za to. Oraz powrót oczywiście Jedi. Mówię, poprzednia misja dla mnie była to bardzo zła, tragiczna moim zdaniem. Coś, czego nie powinno mieć takie miejsce. Chociaż w niektórych misjach w innych grach LEGO też tak miałem, że byłem za bardzo zdenerwowany, że coś było za dużo, a za mało monet.
No i dobra, mamy pierwszy raz poziom latający, jeśli chodzi o grach LEGO. No bo tego oczywiście nie było w LEGO Star Wars The Video Game. Chociaż miało być taka jedna misja, w The Complete Saga pojawi się. Miała się być taka misja. Myślę, że jak będę robić właśnie LEGO Star Wars The Complete Saga, no to wtedy jak będzie ten poziom bonusowy, to wtedy sobie może o nim opowiadam. Bo to jest właśnie tak ciekawe z tym poziomem bonusowym, ale oczywiście będzie trzeba najpierw zdobyć określoną ilość złotych klocków. Czyli coś standardowego, tak jak w tej grze. Oczywiście rozwalam się jak głupi, więc no to jest naprawdę, nie jest to pokaz moich idealnych umiejętności. No i znowu coś podobnego jak w poprzednim, tym, że znów jest za dużo, coś, co chce mnie zabić. Takie moje spostrzeżenie do tego to jest, że za dużo tego tu jest. Dobra, rozwalone. Dobra, pierwszy mini zestaw zdobyty, to jest jeden z najważniejszych. Może nie najważniejszych celów, bo podejrzewam, że tutaj nie zdobędziemy wszystko. Dobra, zdobywamy sobie kolejne. Ty już lepiej, żebyś padł. No fajnie, fajnie, że znowu... Że straciłem darmowy 1000 tak zwany. Naprawdę bardzo szkoda mi tego. No. Jest, dobra, 2 na 10. Dobra, strzelam, strzelam. Jest. Dobra, dziękuję serdecznie.
Dobra. No tutaj niestety potrzebuję takiego jak ty, co do mnie chcą, prują na mnie. A właśnie te potrzebuję pojazdu latającego, którego niestety tutaj nie zdobędę. Ale w Mos Eisley będę mógł właśnie zdobyć. Dobra. Z 20 tysięcy chyba z tego co widzę będzie potrzebne. Ale fajnie byłoby, gdybyście mi za bardzo nie przeszkadzali. By. Nie no, z 20 tysięcy, no właśnie, 20 tysięcy potrzebne, aby właśnie zrobić ten poziom od razu ten. To jest i tak dobrze. Tutaj znowu potrzebuję ten. Więc niestety, ale ten mini zestaw. Albo czerwony klocek. Bo może być. Nie zdobędę. Bo tutaj są oczywiście, jest też czerwony klocek. No fajnie. I o ścianę. I tyle było. Dzięki. Naprawdę nie musiałeś być aż taki bardzo brutalny moim zdaniem. Aha, nie wiem, nic nie trafiłem. Ciekawe. Dobra, padnij. Tu tak samo. No tu widzę, że tak samo, że tu potrzebny jest tylko i ten. Tylko i wyłącznie ten tutaj. Dobra. Jest, trzeci mini zestaw. Podejrzewam, że tutaj, gdzie nie mogę teraz, to za to jest po prostu mini zestaw. Więc no niestety, teraz ja nie mogę.
Dobra. Cały czas mam tylko jedno życie. Może nie cały czas, bo teraz dwa, ale to jest bardzo źle. Dobra, 4 na 10. No tak, podejrzewam, że tutaj tu właśnie najbardziej tu mini zestawy. Chyba że też tutaj czerwony klocek. A na bank czerwony klocek to będzie do zdobycia, chociaż nie wiem gdzie. Dobra. Rozwalone. Jest. Dobra, do widzenia. Aha, fajnie, że tutaj od razu na sam dobry początek są od razu działeczka. Fajnie wiedzieć. Naprawdę. Nikt nie chciał mnie poinformować z wywiadu, że tu od razu są działka. Aż tacy są słabi ci rebelia. Dobra. Dawaj, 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 dawaj. Naprawdę. Dobra, zniszczony. Dobra, tu widać, że jest co do niszczenia. Tak naprawdę. Bo jest właśnie tych kilka elementów. Więc dobra. 2, 3. Raz. 2, 3. Dobra. 3. Dobra. Brama się oczywiście otwiera, rozwalamy, lecimy dalej.
Dzięki. Dobra. Te, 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 te. Fajna muzyczka. No i dobra, trzeba będzie tylko to rozwalić. Dobra. Proszę się. Dawaj, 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 jest. Piąty. La, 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 la. Jest, dobra. Załatwieni koledzy. 5 na 10. I tak to jest rekord. Dobra. Do widzenia.
No i dobra, poziom ukończony. Dosyć szybko, bym powiedział. Część czwarta ukończona, super historia odblokowana. Fajnie. Myśliwiec typu X odblokowany. Jak widzicie, nie jest tak dużo. Myśliwiec typu Y. Nie jest tak dużo tych latających, ale to wiedziałem. Właśnie sprawdzałem w sklepiku. No i dobra, jest. Przynajmniej ten poziom w trybie fabularnym jest uzyskane te pieniądze, ile chciałem. Więc bardzo dobrze. No prawie. 570 tysięcy, no prawie bym powiedział. No i tutaj tylko 5 min zdobyłem. Więcej się nie dało. 10 za poziom ukończony, 11 za prawdziwego Jedi tryb fabularny, no i został tylko, mógłbym mieć 12, gdyby nie poprzedni poziom. No i koniec historii. No i dobra, w tym momencie zakończyliśmy Nową Nadzieję. Zakończyliśmy właściwie czwarty rozdział. Bardzo się cieszę, bo cały czas nagrałem tego <laughs> samego dnia, powiem wam szczerze, i dobrze na tym wychodzi, że cały pierwszy, no, czwartą nadzieję, epizod, może nie epizod czwarty, ale czwarty film Gwiezdne Wojny, chociaż to był jako pierwszy film, ale sobie pomijamy napisy. 14,7% ogólnie już w grze, bo nie sprawdzam, ile procent w kolejnych poziomach. Podejrzewam, gdzieś z 15 miałbym. No prawie 3 godzinki. No ale poziomy są długie i dlatego. Proszę bardzo, tryb fabularny 18, dowolny 18, no to widać tak naprawdę, że tutaj w większości prawie wszystko to tak naprawdę tylko te poziomy.
Wskazówki nie, ale tutaj postacie. Tutaj mamy właśnie te myśliwiec T, czyli to jest potrzebne do wiadomo czego, to jest potrzebne do tego poziomu, ale to sobie oczywiście wykupimy innym razem. T 40 tysięcy, myśliwiec T, Darth Vader 50 tysięcy, żołnierz rebelii, szturmowiec. No tu widać, że o wiele więcej. Człowiek pustyni 23 tysięcy, 24, 14 tysięcy, Greedo 60 tysięcy. I to jest jeden z tych łowców nagród, który możemy sobie kupić od razu. Szpieg imperialny 13,5. No to widać, ile to kosztuje i to też o wiele więcej niż tak naprawdę w LEGO Star Wars The Video Game. Tutaj cały czas to jest chyba najmniejsza postać do kupienia, 1000. Dodatki nic. Tutaj nie wiem, dlaczego cały czas mam zablokowane. Nie wiem, jakby... Nie wiem dlaczego, ale tak czy siak te postacie się nie pojawiły w tej grze. A w The Complete Saga będziemy mogli każdą postacią, czy nawet tamtym, więc nie wiem, dlaczego nie mogę. Nie wiem dlaczego, no ale cóż. Nie wiem, dlaczego mam zablokowane, dlaczego nie znaleziono, no ale trudno. Nie będę oczywiście, jeśli chodzi o tej grze, nie będę, nie wiem, bawił się, bo i tak nie ma po co. No i tutaj złote klocki, proszę bardzo. Tutaj 4 złote klocki od razu odblokowaliśmy za 10, 15, 20, 25 tysięcy. Zostały nam 4. Podejrzewam, że te 4 to będzie teraz tak. Podejrzewam, że piąty i szósty to będzie w Imperium kontratakuje oraz siódmy, ósmy w Powrocie Jedi i będzie można dopiero pozdobywać. 3 godziny, prawie 15%. No pokazuje, że no ta wielkość tej gry może nie jest taka wielka, ale długość tych poziomów jest wielka. Więc tutaj już nową nadzieję mamy zrobioną. Tutaj nic nie będziemy mogli zrobić. Ale Imperium kontratakuje. Czyli w następnym odcinku myślę, że rozpoczniemy sobie, ale jeszcze zanim to sobie sprawdzę, bo nie wiem, czy robić jeszcze tak w bonusie tu. Najpierw sobie zbudujemy sobie taki piękny portal. Mamy 3 właśnie złote monety. I tutaj premierowa postać w 5 minut, nie wiem co, i super historia, czyli to jest coś, co ja znam w The Complete Saga, super historia. To będę chciał zrobić osobnym odcinku, bo tutaj muszę zdobyć co najmniej 100 tysięcy Oraz muszę przejść wszystkie 6 poziomów mniej niż godzinę. Tutaj w 5 minut, nie wiem, chyba to muszę zdobyć po prostu milion w ciągu mniej niż 5 minut. Więc myślę, że może ten bonus sobie zostawię, aczkolwiek skoro wykonałem te pierwsze poziomy od razu, to fajnie byłoby tak naprawdę rozpocząć, ale mówię, misję to musiałbym mniej niż godzinę, więc musiałbym to tak najszybciej speedrunować, bo to jest tak zwany oczywiście speedrunner, więc myślę, że sobie, jeśli chodzi o te premie, myślę, że sobie zrobimy. Więc podejrzewam, że jeden odcinek to będą super historie, bo premierowa postać, premierowy mini zestaw. To sobie zrobimy sobie innym razem. Ale dobra, zobaczymy, jak ja zadecyduję. No może jednak pomyślę, że sobie zostawię speedrunner na sam koniec. Może myślę, że tak będzie najlepiej. Nie wiem. Zobaczę, jak zadecyduję. Albo wydajcie znać. Myślę, że jeśli chodzi o tą grę, zrobię sobie przerwę od nagrywania. Myślę, że sobie teraz zrobię przerwę. I tak dużo odcinków już mam. Myślę, że taka przerwa od tej gry, bo już mam nagrane z dużo odcinków, gdzieś tak z 20, powyżej już 20 odcinków mam, więc to już i tak jest dla mnie dobrze. Więc jeśli ktoś będzie to oglądać, może mi napisać, czy mam od razu robić super historię, czy Imperium kontratakuje. Mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. No i co? Trzymajcie się. No i cześć. Nara.